Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Pokémon Bloody Platinum. Jedna mała uwaga. Straciłem jeden odcinek, bo nie został nagrany głos. Tak, mój mikrofon był źle włożony. To tylko tyle. No i mamy nowego Pokemona, złapałem go w poprzednim odcinku, czyli ten, który się nie ukazał. Mamy takie levele Dolphins, Gold, trochę podekspionach. A tak to zbytnio się nic zmieniło. Pokonaliśmy kilku trenerów, możemy iść dalej. Chcemy pierwszego trenera na naszej drodze, albo weźmiemy go. O, i mówi nam lokację, która będzie za niedługo Eterna. Las Eterna. O, kolejny nowy Pokémon! Ponyta. Pokémon typu ognistego. Ewoluuje w Rapidasha na którymś poziomie. O nie, Flame Wheel. To nam dużo zabierze. Sand Attack. Ta. Moja taktyka z Sand Attackiem niestety za mocno nie działa. O, dead. Nie gold! Dobra. Co by tu użyć? Dobra, dwie twarze. Ja! Mamy fajny atak wodny, więc powinniśmy sobie poradzić teraz. Przedtem mogło się nie trafić, a nie teraz. Który on ma level? 21 lol. Słabe są te moje Pokemony. O, stomp. Wow. Wow, to zabierze dużo. No i jeszcze w potknięcie flinch. Boże. Ponyta. Nie lubię Ponit. No, jakby teraz było potknięcie, to bym kończył odcinek. Ej, odcinek 5-minutowy. A nie, zrobimy taki krótki dzisiejszy odcinek. Będziecie mieć może dwa dzisiaj. Jest. Dudu. Duduo. To jest kolejny nowy Pokémon, prawda? Pokémon typu trawiasto. Normalno latający, pomimo że nie ma skrzydeł, może nauczyć się ataku fly o pulses. Chciałbyś teraz to zrobić. Dobra, bąbelkowy promień, myślę, że go... Który ma level? Nie zmiecie go. Dobra, <laughs> myliłem się. Zmiecie. No i dwie twarze, 22 poziom.
Nauczysz się coś? Nie. Wow, ile expa. Jacob. Ta, zabił nam gold. I teraz myślisz, że świeci, pożałujesz. Dobra. Aha, kolejny nowy Pokémon. Słaby Numel. Pokémon typu ogień ziemia. Ewoluuje w Kamperuta, na którym poziomie nie interesuje mnie to. Nie ucieknę, prawda? Nie ucieknę. Dobra, walka. To może być? To są niby góry, ta. Jasne, góry to powinny być takie wysokie. O, Bonsly, kolejny nowy Pokémon. Tak dużo tych Pokémonów nowych. Pokémon typu kamiennego. Preewolucja, a nie dziecięca forma. Będziesz teraz... Dobrze? Preewolucja Sudowoodo. Nie podoba mi się. Nie, no może mi się trochę podoba. Nie, fajniejszy niż Sudowoodo jest. Ciekawe, jaki Nature Power będzie. Rock Slide, Boże! No akurat to mi jest Mimik. A, i nauczył się czegoś. Czegoś tam. Natural Power. On nawet będzie bił Rock Slide, bo to jest jego... On będzie mieć staba chyba. No, kamienny, a Rock Slide kamienny. Fajnie. No to, no fajnie, gnoju. Chciałbyś. Nie. Jakieś silne ataki na początku gry. Lol. No mówię, że ma staba. Gnoju, zabraniam ci tego użyć. Nie użyję na pewno. Fuck you, teraz ty będziesz spamował. No nie. Bonsly pada. Kogoś na dobitkę. Dobra, dwie twarze, bo nic innego nie mam silniejszego, lepszego. Bąbelkowy promień, bo Metal Claw jest słaby. Stanowczo za słaby. Dobra. Już mi tu Pokemony do trenowania padły. Boże, numer. Nie, metalowy pazur, to jest słabe. Tak, i teraz... Atak się zwiększył. Magnitude 7, ale to jest taki niby Earthquake, tylko że słaby. 3. Obara. Aha, nie mogę. A mówcę tu nie chcę pikać. Dobra, idź tam, Bor. Bo, ale ma też ataki. Dobra, to.
No, zabrało coś. O, takle. Zobaczę, ile zabierze. Wika tak. No i nasz tam piórka traci, jak ten atak używa, to trzeba oszczędzać. Munchlax. O Boże, to jest kolejna preewolucja. Pokémon typu normalnego. Preewolucja Snorlaxa. Bo przez szczęście w dzień ewoluuje. Jaki to jest tank! Nienawidzę go. Screech. On skrzeczy. On umie? Ja myślę, że nie umie. Może jeszcze wszystkich generacji tak do końca nie znam, nie? Jeszcze skrzeczy, teraz to tak defę obniżył, że lol. Aha, Pursus mogę, aby. Masz Pursusy. Dobrze ci tak. Jedź. Trochę mi się nie chce nagrywać. Dobra, Tebik trzyma, znalazł jakieś główienko. Walcz. Kocham Pokemony. Małe Pokemony są sweet. Słodkie. Pokażesz mi jednego? Ja mam kilka Pokemonów sweet. O, to masz jakieś... Chikorita! O Boże, kolejny nowy Pokemon. Achisan. Pokemon typu trawy, a z tego ewoluuje w Bayleef na 16 poziomie i w Meganium na 36. No. A potem jest moja stara taktyka. Nie, wiecie co ja zrobię, to jest nudne. Kurde. Ja to zrobię ścięcie i podkokrzę się w każdej statystyce tak, żeby po prostu... Albo nie użyję jeszcze jagódki. Ta, mam jagódki, nie. To jest mądre. Pecha Berry z Poison, nie? Tak, Poison. Dobra, zrobię cięcie, bo chcę zrobić podkokszenie. Już jestem z powrotem. Jak trafisz tym gównem... A, jeszcze trochę. Bo się boję, że mi zabije Akiki-san. W tym odcinku chyba dużo nie zrobimy, bo mi się nie chce. Po tej walce chyba skończę, bo mam jeszcze dużo spraw innych na głowie.
O, Elizabeth. <coughs> Elizabeth. Boże, jakie imię. Wróżka Elizabeth. O, czy kryte używa Reflect. Wow, Quick Attack, ciekawe jaki będzie silny. Ła, słaby. Syntezyz, o Boże. Dobra, zmniejszę ci taką brodę, że będziesz płakać. No bo poczekam, jak ten Reflect się skończy. Dobra, Nie, trafił ten! O, fuck you, bitch. Ubierz party! No i czyli po tej walce zakończymy odcinek. Bo mi padły Pokemony. Prawie wszystkie, a ja mi się trochę nie chce. Ale nadgonię to, zobaczycie. Teraz wakacje, może jakaś nowa seria dojdzie. Na pewno nie z Pokemonów. Z Pokemonów to za dużo będzie Pokemonów. Dobra, tam 23. Bulbasaur, kolejny nowy Pokemon. To będzie tak dziwnie skakał chyba. Zaraz zgadłem. Pokemon trawiasto trujący ewoluuje w Venusaura na 16 i Ivysaura na 16 i Venusaura na 32. Tak, 32. No i się pożegnaliśmy. Brzydki Pokémon, najgorszy starter z pierwszej generacji. O Boże, nasz Turtwig, naszego Turtwiga, czyli Donphana, nie trzeba przedstawiać. Ciekawe, czy ma dużo defy, żeby przeżyć. Bez likes, tego reflektu. Nie, nie ma tego dużo defy. Co, może ma wszystkie startery z każdej generacji? Ta, Trico. A, to nasz ten. Eryk miał Trico. Ale ja chyba o nim nic nie powiedziałem. Ale to kit. O, wow, Trico nam zadał obrażenia. 6 HP. Boję się. Ja wam teraz coś pokażę. Elizabeth. Dobra, nie. Tu jest zjeba, dobra, to pajacyk tu chodzi. Kurwa, dotknie mnie chyba. Nie, nie dotknie mnie. Ja chcę tu. Tutaj ktoś stoi, to go ominiemy. Dobra, co to za Pokémon? Wingull. Pokémon z Hoenn. Ewoluuje w Pelipera na 25 poziomie i jest słaby, ale fajny.
I tyle. Zabiłem go, żeby mieć więcej czasu na powiedzenie. Nie wiem czegoś. Jak taka pani kobieta chodzi? Dobra, widzicie, jesteśmy już w tym czymś. Ja tutaj pokonam tych resztę trenerów, bo naprawdę sam kiedyś w to grałem i nie mają nic nowego. Nic. Same nudne Pokémon. Zakończę tutaj odcinek. Cześć!